Na początek chciałem spytać o zdrowie Duszana. Jak to wygląda z tą kontuzją w tym momencie?
Było to takie zbicie mocne w udo, ale już Duszan powoli indywidualnie zaczyna rozpoczyna treningi. Tak myślę, że jeszcze gdzieś tydzień czasu i będzie gotowy.
Widzieliśmy teraz, wrócił do treningów z pierwszym zespołem Bartek Fabiniak. Czy przyszedł tylko na miejsce Duszana, czy możemy się go spodziewać jako ewentualnego tego trzeciego bramkarza zamiast Rudnickiego?
No zobaczymy, jak to będzie. Trener chciał zobaczyć, jak wygląda. Jest doświadczony bramkarz, jest naszym zawodnikiem. Ma swoje, swój, swój miesiąc czasu, aby pokazał, że będzie dla Pogoni Szczecin potrzebny aj w następnej rundzie.
Zakładając, że Duszan wróci do treningów, to jak ocenia pan szanse i Radka, i Duszana? Cały czas to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
Rado ma teraz atuty w rękę, tak? Jest zdrowy, nie robi błę-, nie, nie robił błędy, no i dlatego, dlatego na pewno będzie grał.
A jeśli miałby pan wskazać mocne strony jednego i drugiego, to jakie by to były, wyróżniające ich?
No na pierwsze takie, co by mogłem powiedzieć, na pewno, na pewno Radek jest bardzo dobry na linii, ma dobry refleks. Duszan, Duszan ma bardzo dobrze asekuruje linię obronu, obrony. No i myślę, że to jest taka różnica między nimi.
Mając takich bramkarzy w drużynie, dużo, dużo łatwiej się przygotowuje drużynę do rywalizacji w Ekstraklasie?
Na pewno trzeba, aby był każdy przygotowany, czy tam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, ile ich będzie albo jest, trzeba, aby byli przygotowani na sto procent. Czy będzie grał jeden, czy trzeci, czy czwarty, to już, to już będzie zależało od nich, że czy, czy, czy to miejsce w tym podstawowym składzie wywalczy sobie, czy nie.
I jeszcze pytanie o naj-, najbliższy mecz. Bełchatów nie strzela dużo bramek, w takim razie nie boicie się ich akcji ofensywnych? Uważacie, że trzeba bardziej się skupić jednak na ofensywie z waszej strony?
Ja myślę tak, nie strzelają dużo bramek, ale tak samo nie stracają dużo bramek, tak? To jest jedna rzecz i druga rzecz jest taka, no, z Bełchatowem trzeba patrzeć na siebie, grać swoją grę agresywnie i mieć cały mecz pod kontrolą od pierwszej do dziewięćdziesiątej tam piątej minuty, aż do kim sędzia nie zagwizda koniec meczu. Nie można nic kalkulować, iść do przodu i zdobywać bramki.